Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu KIK i na dzień dobry zobaczcie, zaczynamy przegląd od takich ładnych tacek w kształcie jajka, 10 zł. W środku macie 8 sztuk, bardzo ładny kolor różowy z białymi kropkami, a tutaj są zajączki i one kosztują również 10 zł. W tym przeglądzie zobaczycie cudowne nowości wielkanocne, tak więc weźcie sobie kawkę, usiądźcie wygodnie, oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. A za jakieś 2 godzinki zapraszam na przegląd Pepco, tam będzie petarda, takie nowości, jakich jeszcze żeście nie widziały, z nowej kolekcji wielkanocne, tak więc naprawdę bardzo serdecznie zapraszam po godzinie 10. A teraz już widzicie cudowne świeczki w kwiatki, 3 kolory, bardzo ładne, kosztują 12 zł. No i coś w tym stylu zobaczycie dzisiaj w Pepco, tylko dużo ładniejsze, bo pokazały się tam nowe miseczki z odstającym zającem, kubek, który ma ogonek i coś jest właśnie podobnego, więc widzę, że sklepy podobne rzeczy mają. Tutaj widzieliście miseczkę, ale KIK ma cudowny kubek z dwoma uszami, tak więc bardzo ładny, a za niego zapłacicie 15 zł. Pokazały się również nowe owieczki, tylko one są mega ciężkie, więc musicie uważać. Ja się bardzo zaskoczyłam, jak chciałam podnieść. 60 zł i mają takie fajne wiszące nogi. W tych nogach również są ciężkie. <laughs> Ciężkie jakieś chyba, nie wiem, co oni tam wsadzili do środka, nie mam pojęcia, ale naprawdę to też swoje waży. Piękne kwiaty. Zobaczcie, jak ładnie te gałązki wyglądają. 15 zł. Wśród dekoracji wielkanocnych możecie kupić takie czarne króliki, które wyglądają, jakby były składane origami i za ten mniejszy zapłacicie 30 zł, a za większy 45. W ofercie KIK znajdziecie takie ceramiczne zajączki, 20 zł. Mają różowe bądź niebieskie kokardki. Pokazały się też takie fajne, stojące figurki z piórkiem. Również tutaj jest wersja szara bądź różowa. I za chwileczkę pokażę Wam cenę. 15 zł.
Piękne, duże, ceramiczne jajka i takie króliczki z futerkiem. Za króliczka zapłacicie 10 zł. Występują w dwóch kolorach, zielonym i różowym. Za takie duże jajo ceramiczne w kolorze zielonym, różowym i białym zapłacicie 18 zł. Ale co najbardziej mi się spodobało, to te świeczki króliczki. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają, a kosztują 10 zł. Do wyboru macie kolory fioletowy, żółty, różowy i był zielony, ale akurat u mnie była jedna sztuka i pani ją sobie po prostu wzięła. W tym roku w ofercie wielkanocnej pokazały się prześliczne zajączki. One kosztują 60 zł i do wyboru macie albo chłopca, albo dziewczynkę. One przepięknie wyglądają, bardzo ładnie są wykonane. I same zobaczcie, jak one się prezentują. I możecie napisać mi w komentarzu, czy podobają Wam się właśnie te zajączki. I tutaj macie chusteczki, które były na ostatnim przeglądzie, tak więc nowe osoby zapraszam na wcześniejszy przegląd ze sklepu KIK. No i mamy też takie maleńkie ceramiczne zajączki, które kosztują 5 zł. Są w kolorach fioletowym, zielonym i różowym. I jeszcze jeden kolor, niebieski, który naprawdę bardzo mnie zaskoczył. No sami zobaczcie i napiszcie komentarz, jak Wam się podobają niebieskie zajączki. Wśród nowości wielkanocnych są również takie drewniane ozdoby i za tego zająca zapłacicie 10 zł. Ta drewniana ozdoba co roku pokazuje się w sklepach KIK, w tym roku kosztuje 5 zł. Te tace również powracają co roku, są bardzo ładne i za taką tacę w tym roku zapłacicie 8 zł.
No i to jest hit tych świąt. Najmniejszy zajączek, jaki widziałam, 4 zł. One są tak śliczne, że wzięłam i sobie, i mamie, i cioci. I powiem Wam, że jak będziecie widziały w swoich sklepach, naprawdę zachęcam. One są przepiękne, wszędzie się zmieszczą i ślicznie wyglądają. A teraz już widzicie fajne zajączki, które możecie włożyć właśnie w środek tutaj chusteczki. Do wyboru są kolory złote, białe bądź fioletowe. No i widzę, powróciła drewniana taka paterka. Ona jest prześliczna. W zeszłym roku bardzo zachwycałam się tą paterą. Jest podłużna, występuje tylko w kolorze białym, a zapłacicie za nią 35 zł. Wielkanoc stoi też koszyczki wielkanocne i jest taki bardzo ładny biały koszyczek, który kosztuje 35 zł. Dla dzieci są też takie koszyczki filcowe i tutaj za te koszyczki zapłacicie 10 zł. Do wyboru macie kurczaczki bądź takiego pisklaka. No i ten jest bardzo, bardzo, bardzo ładny. Tutaj są jeszcze takie torebeczki za 10 zł. No i worki zajączki, które są w kolorze beżowym bądź białym, a zapłacicie za te woreczki 10 zł. Dużo też wiosennych dekoracji już pokazuje się w sklepach, tak więc pokażę Wam takie ptaszki. One są w kolorach zielonym bądź takim brudnym różu. Kosztują 12 zł. Są to ceramiczne figurki. W sklepach KIK bardzo dużo jest dekoracji drewnianych i tutaj taki ładny zajączek na drewnie kosztuje 10 zł. Te zajączki z futerkami, one powracają co roku. I tutaj za te siedzące na palu zapłacicie 15 zł. Mają futerka różowe bądź szare. Trzymają w łapkach takiego kwiatuszka drewnianego. Bądź stojące i tutaj macie również w futerku szarym bądź różowym. No i jak widzicie, zobaczcie, tu już jest stół, gdzie już więcej jest dekoracji takich wiosennych. No i mamy te kotki, które były i małpki w Action. Tu w Kiku zapłacicie 15 zł. Pokazały się też ładne takie świeczniki szklane w kolorze różowym i zielonym.
I za taki duży świecznik zapłacicie jedyne 10 zł. Przyozdobiony jest drewnianym serduszkiem i dwoma kuleczkami. Pokazały się też ładne sztuczne kwiaty i za ten kwiat zapłacicie 30 zł. W ofercie sklepu również są domki, które co roku pokazują się w różnych wersjach. Tym razem macie kominek i tutaj o dziwo są dwa kolory, biały i różowy. I uwierzcie mi, ten różowy to jest totalny hit. Jeżeli jest ktoś, kto lubi różowy, to pierwszy raz widzę domek właśnie w takim kolorze. Piękne skrzaty, 60 zł i macie do wyboru albo zielone czapeczki, albo właśnie taki pudrowy róż. No i tutaj coś wiosennego, takiego do ogrodu, kwiaty, przepiękne drzewka bonsai, 45 zł. One co roku są w sklepach, ale to jest hit wiosny. Jak macie ogród, bądź taras, albo nawet na balkon, ten smok jest po prostu rewelacyjny. Tutaj nie było ceny, za chwileczkę Wam pokażę. On kosztuje 20 zł. I ja chyba po niego wrócę, bo on jest po prostu uroczy. No same napiszcie, jak Wam się podoba taka dekoracja, czy w ogóle macie w ogrodach takie dekoracje, czy może lubicie coś innego. Czekam na Wasze komentarze. Również są takie pieski, one z daleka wyglądają bardzo realistycznie. 70 zł, same zobaczcie. Co jeszcze możecie znaleźć? Możecie znaleźć takie na przykład wiszące szklane dekoracje i w środku są kamyczki, powkładane różne roślinki. I powiem Wam, że te kaktusiki wyglądają prześlicznie. Same zobaczcie, 35 zł. Szklana, wisząca, bardzo ładna ozdoba. Ale te smoki są po prostu cudowne. Tak więc, kochani, to by było na tyle. Tu pokazało się więcej wiosennych rzeczy. Jeżeli macie ochotę na odcinek KIK Wiosna, piszcie komentarze. Pokazało się też troszkę ciuszków, więc myślę, że wrzucę na drugi kanał Vlogsyla. Tam będzie jutro sklep Reserve, tak więc bardzo serdecznie zapraszam. No i już obiecany Home News w końcu wskoczy, bo ogarnęłam się z przemeblowaniem, więc już teraz wszystko jutro wrzucę. Tak więc dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapeczkę. Wtedy też ten filmik ma możliwość polecenia do większej ilości osób, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję.
Dzisiaj wskoczył bardzo ładny odcinek, cudowne kubki, garki, patelnie Pepco, tak więc zapraszam. To jest ten przegląd, który właśnie teraz widzicie, a za 2 godzinki, 3 będzie cudowna druga część hitów z nowej kolekcji, ale i też bardzo ładne rzeczy pokazały się z nowej wielkanocnej zastawy zajączkowej. Będzie kubeczek, miseczka i miseczka z odstającym kubkiem, tak więc musicie zobaczyć ten przegląd. Oj, koniecznie, bo naprawdę to jest chyba jeden z ładniejszych przeglądów, bo tam są najładniejsze chyba rzeczy w ostatnich tygodniach Pepco. A tutaj już widzicie wczorajszy przegląd Action i bardzo Was też tutaj zapraszam. Najtańsze żaroodporne naczynia, cudowna patelka na cukierki i cudowne świece. Dobra, pokażę Wam, co będzie za prawie 2-3 godzinki. Tak więc życzę Wam miłej niedzieli. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!